Dzień dobry. Dzień dobry. Ja się nazywam Magda Jarczak i dzisiaj reprezentuję grupę Aterima, z której obecnie pracuję i pełnię rolę H R dyrektora. Tytuł naszej dzisiejszej prezentacji nawiązuje do działań, które jako firma podejmowaliśmy przez, przez poprzednie lata, więc nawiązuje to dosyć mocno do, do inicjatyw, które istniały w firmie przedcovidowo jeszcze. I w dalszych częściach i dalszych slajdach trochę więcej opowiem o tym, jak działania były przez nas podejmowane. Co jest ważne, to to, że nasza dzisiejsza prezentacja poświęcona jest jakby podzielona jest na kilka części. No co też chciałabym nawiązać do tego, co mówili moi poprzednicy, bo tutaj rzeczywiście zdrowie psychiczne ma kluczowe znaczenie. Praca nadaje życiu głębszy sens. To jest motto, które przyświeca firmie od dziesięciu lat istnienia na rynku. My jesteśmy firmą, która pośredniczy w zatrudnieniu, czyli nasi pracownicy zewnętrzni świadczą pracę dla naszych klientów, ale również i nie tylko na terenie Polski, więc działania, które podejmujemy, bardzo przyczyniają do bezpieczeństwa pracy na rynku w Polsce i ogólnie europejskim. Za nasze działania, które podejmowaliśmy w ostatnich latach, otrzymywaliśmy nagrody, zdobyliśmy tytuł bohatera H R, dobroczyńcę roku, czy nagrody C S R za odpowiedzial-, prowadzenie odpowiedzialnego biznesu. Co jest ważne, to to, że my jako firma mamy kilka głównych obszarów, którymi się zajmujemy. Aterima Med to jest branża, to jest nasz brand, który najbardziej w tym momencie odbiega czy wpisuje się w obszary krytyczne i ważne w kontekście samego tematu covidowego. Aterima Work jest brandem, który odnosi się do pracowników wysyłanych za granicę, ale również pracujących w Polsce. I są to pracownicy, którzy przyjeżdżają do Polski z różnych krajów, z terenów Europy czy nawet Afryki. I Aterima H R, obszar, który zajmuje się rekrutacją, rekrutacjami prowadzonymi dla naszych, dla naszych klientów. Dla nas jako Aterima, bo mówiąc o tym, że ludzie są najważniejsi, nie będzie żadnego kłamstwa. Nasi pracownicy, zarówno wewnętrzni, jak i zewnętrzni, to są ludzie, którzy są naszym core biznesem. My oprócz pracowników i osób, które świadczą dla nas pracę i naszych klientów, nie mamy innych produktów, więc potencjał ludzi jest najważniejszy. Od dziesięciu lat, kiedy istniejemy na rynku, hołdujemy pięciu głównym, głównym wartościom. Są to odpowiedzialność, jest to zdrowie, rozwój, pomoc i aktywność. Są to jakby wartości, które przyświecają nam od zawsze i które bardzo mocno sprawdziły nam się w obecnym trudnym czasie. Mówimy tutaj szczególnie o zdrowiu, na które zwracamy szczególną uwagę, i o aktywności, o której za chwilę opowiem. Z czym się mierzymy jako firma, jako społeczeństwo i ogólnie na świecie, w krajach, to co zawsze i od lat istnieje, to to, że siedemdziesiąt procent zgonów jest spowodowanych chorobami krwi-, naczyń krwionośnych czy serca, miażdżycą i nowotworami. I to są wyzwania, które stoją przed nami jako społeczeństwem. piętnaście, regularna aktywność i aktywność fizyczna pozwoliłaby na uniknięcie piętnaście procent z tych przedwczesnych zgonów i, i uratowałaby około czterech milionów istnień ludzkich na, na świecie. To są obszary, które szczególnie nam przyświecały dotychczas. W tym momencie pojawiły się nowe, czyli czterdzieści trzy procent Polaków ograniczyło aktywność fizyczną, co bardzo mocno przekłada się na zdrowie zarówno psychiczne, jak i fizyczne, na które szczególnie zwracamy uwagę w naszych działaniach. Wiemy, że siedemdziesiąt procent naszych pracowników, i myślę, że nie tylko naszych, ma duże znaczenie przykłada do tego, w jaki sposób pracodawcy przykładają wagę do, do zdrowia samych pracowników, a z dwóch na, trze-, na pięciu pracowników jest skłonnych rozważyć w przyszłości zmianę pracodawcy lub zatrudnienie w miejscu, gdzie szczególnie zwracamy na to, na to uwagę. I to nie są tylko działania związane z działaniami employer brandingowymi. I tutaj odnosząc się do naszych wartości jako firmy, my jesteśmy, mocno kładziemy nacisk na, na odpowiedzialność.
Kładziemy nacisk z tego względu, że nie tylko my jako firma, jako nasi pracownicy wewnętrzni, ale również jako pracownicy, którym, których wysyłamy za granicę do, do naszych klientów. Na to szczególnie musimy zwracać uwagę, w przeciwnym wypadku stracilibyśmy wiarygodność jako, jako pracodawca. Te praktyki, które zdobyliśmy przez ostatnie lata, wysyłając pod, opiekunki do, do Niemiec, do pracy, gromadzimy i przekazujemy, dzielimy się nimi na zewnątrz, na blogu Akademii Opiekunów. Co roku organizujemy również wydarzenia, na których przekazujemy te informacje. Byliśmy organizatorami, jesteśmy na bieżąco organizatorami, tworzymy podręczniki, które kierujemy dla naszych opiekunów. Jako firma koncentrujemy się jakby na trzech, na, na trzech obszarach. Nasi opiekunowie zajmują się osobami, które takiej opieki wymagają, ale sam, oni również z naszej strony wymagają opieki, więc takiego zaopiekowania się, więc w naszych strukturach zatrudnieni są pracownicy z przygotowaniem zarówno pielęgniarskim, medycznym, jak i psychologicznym. Więc o tym za chwilę opowiem, o tym, jak, w jaki sposób my, my wspieramy naszych opiekunów i naszych pracowników, bo to jest kwestia odpowiedzialności. Z drugiej strony również zdrowie jest dla nas priorytetem i tutaj dużo działań było podejmowanych, w firmie jest podejmowanych, kierujących nas i naszych pracowników, koncentrujących na, na zdrowiu i w jaki sposób możemy o nie zadbać. Na pewno pomagają w tym nam służby czy pracownicy z odpowiednim przygotowaniem medycznym i psychologicznym. Mamy dostępne witaminy w kuchni dla naszych pracowników, świeże owoce, które zamawiamy i zamawiamy nadal, bo pracujemy w trybie zmiennym, więc pracownicy czasami pojawiają się na miejscu. Cyklicznie kampanie edukacyjne, o których również za chwilę opowiem. Szczepimy pracowników przeciwko grypie i to były działania profilaktyczne podejmowane przez ostatnie lata. Wsparcie działań prozdrowotnych, o tym również za chwilę opowiem, czym, w jaki sposób wspieramy naszych pracowników w utrzymaniu zdrowia i w jaki sposób naszymi eventami wewnętrznymi zabezpieczamy naszych, naszych pracowników i opiekunów. Z czego jesteśmy na pewno dumni, to przez ostatnie lata wypracowaliśmy pewną strukturę zabezpieczenia pracowników, czyli uruchomiliśmy alerty dla, dla pracowników i było to na wiele lat jeszcze przed naszą nową pandemią covidową. Wtedy reagowaliśmy na, na grypę.
Związane to było z trzema alertami. Pokrótce wyglądało to w ten sposób, że zielony alert był w sytuacjach, kiedy zachorowań tych było mniej i, i wtedy zachowywaliśmy takie standardowe bezpieczeństwo, czyli mycie rąk i zachowywanie określonych odległości. W przypadku, jeśli pracowników więcej zachorowywało, czy pojawiała się większa skala zwolnień lekarskich, była to jesień czy zima, takie okresy mocno grypowe, wtedy włączaliśmy żółty alert i co oznaczał konkretne rozwiązania i zadania również dla naszych pracowników. I alert czerwony, który oznaczał, że mamy trudniejszy okres. Wcześniej związane to było z zachorowaniami na, na grypę. Obecnie mamy permanentny alert czerwony, który tak naprawdę pokrywa się z wymogami stawianymi przez Ministerstwo Zdrowia, czyli zachowywanie bezpiecznych odległości, unikanie spotkań, zgromadzeń ludzkich. Więc my tego typu działania prowadziliśmy od lat. Związane były one z zachorowaniami na grypę. W tym momencie praktycznie w całości jesteśmy w tym trybie czerwonego alertu. Udało nam się to dzięki temu, że w naszych strukturach mamy osoby z odpowiednim przygotowaniem merytorycznym, którzy są to eksperci w dziedzinie, szczególnie nas w tym wspierały. Z jednej strony są to osoby, które, całe zespoły, które koncentrują się na pracy z naszymi opiekunami we właściwy sposób, przygotowując ich do pracy z osobami wymagającymi opieki, a z drugiej strony też wykorzystujemy, do, wykorzystujemy ich, do, do, ich doświadczenia w pracy z naszymi pracownikami. Są to zespoły z przygotowaniem medycznym i pielęgniarskim. Organizujemy inicjatywy zewnętrzne, nasi pracownicy uczestniczą w wolontariatach w Środowiskowym Domu Samopomocy dla osób z chorobą Alzheimera w Krakowie. Jest to taka inicjatywa, która pomaga nam zrozumieć naszych opiekunów lepiej, czyli żeby we właściwy sposób pomóc innym, my musimy dobrze zrozumieć problemy, z jakimi oni się mierzą. Na pewno mocno przywiązujemy wagę do samopoczucia, na to, w jaki sposób pracujemy z naszymi opiekunami, problemy, z jakimi opiekuni się stykają i sposoby, z jakimi my musimy im pomagać i wspierać w tych działaniach, zespół pielęgniarski, lekarski. Na pewno mocno musimy również koncentrować się na naszej kondycji i na tym, w jaki sposób my podchodzimy do, do współpracy. Myślę, że jestem jednym z przykładów, bo dzisiaj od piątej jestem na nogach, o szóstej biegałam jeszcze, bo Syna zawiozłam na trening pływacki, więc my w firmie zwracamy na to bardzo szczególną uwagę i staramy się nie wykluczać tych inicjatyw fizycznych z naszego życia na bieżąco, pomimo tego, w jakich czasach obecnie żyjemy. Aktywności, jakie podejmowaliśmy, jakie podejmujemy, to co się na ten moment jest możliwe, to bierzemy udział w krakowskim Granie, jak <laughs> bardzo dużo firm, które, które się w dużej ilości pojawiają na, na tych wydarzeniach. Mamy swoje grupy sportowe, które, w których prowadzimy działania fizyczne, rywalizujemy ze sobą na Endomondo i na świeżym powietrzu prowadzimy zjazdy firmowe dosyć, dosyć często. Maksymalne bezpieczeństwo na czas pandemii to stosujemy środki dezynfekcji, maseczki, pracujemy hybrydowo. Jak widzicie Państwo, ja jestem obecnie w biurze i mamy kilka ścian, które zabezpieczają nas również przed cięższym powietrzem w okresie zimowym. Zielona ściana na pewno nam, nam w tym pomaga, nie również nie tylko fizycznie, ale również psychicznie się lepiej czujemy w takich, w takich pomieszczeniach. Staramy się żyć z głową. Jest to nasze motto od lat i w ten sposób kierujemy naszymi działaniami wewnętrznymi i, i na zewnątrz. Więc zdrowo się odżywiamy, prowadzimy spotkania z naszym zespołem pielęgniarskim, prowadzone są szkolenia, wydarzenia na mikołajkowe, czy związane z takimi okresami, gdzie jest ryzyko większego zachorowania. Mierzymy sobie poziom cukru na przykład, czy poziom tkanki tłuszczowej w organizmie, więc czasami strach przyjść do pracy. Dzielimy się ze sobą wiedzą i doświadczeniem i wykorzystujemy to know-how specjalistów, którzy, których mamy na szczęście między nami. Tyle, co mogę opowiedzieć z naszej strony. Na pewno wiele inicjatyw, które prowadzimy, dzielimy się na zewnątrz, więc jeśli tylko ktoś będzie z Państwa miał do mnie pytania, to chętnie się tym zadzielić. Dziękuję.